Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, gdzie rozegramy sobie partię. W sumie ja rozegram, pokomentujemy razem, w sumie ja pokomentuję, no ale będziemy wszyscy uczestniczyć w tym wydarzeniu, moi drodzy, gramy blitz pięciominutowy na czeską. Rywal, moi drodzy, jest o, z Chorwacji, piękne miejsce, wybieram się tam niedługo. O, obrona francuska, bardzo mi się podoba. No i teraz, moi drodzy, zagramy swój standardowy swoje standardowe systemy, wariant wymienny w obronie francuskiej, goniec szybciutko na D trzy, skoczek F trzy, C trzy, roszada. Takie rzeczy, moi drodzy, przychodzą do głowy tutaj. Trzeba grać to, co się lubi, to, co się zna. Nie boję się C cztery, mam goniec C dwa. O, roszadka jak najbardziej logiczna, wydawałoby się. No i co, wieża wchodzi zaraz na E, rozwijamy gońca, rozwijamy skoczek B, D dwa i jest fajnie. Gra i buczy. Goniec, moi drodzy, na F cztery. Goniec tak naprawdę na G pięć również mógł okupować tą, tą miejscówkę, e, czując się całkiem nieźle. E, no i co, moi drodzy, no trzeba kończyć rozwój powolutku. E, myślę, że pozycja koło równej, pozycja koło równej. E, trzeba będzie tak naprawdę tutaj ułożyć jakiś plan ataku, gdzie, gdzie tutaj e, atakować, co robić. No i w tym wypadku rywal wybija, chce mi zostawić z zizolowanym pionem. Ciężko mi to się wymawia o dziesiątej, moi drodzy, kiedy jest dzień wolny. E, wybicie tego, myślę, że skoczkiem, skoczkiem będzie jak najbardziej słuszną koncepcją. Będziemy mieć tutaj izolowane piony na linii D, które, no, o, nie będziemy mieć, okazuje się, izolowanych pionów. A to ciekawostka, moi drodzy. No to już tutaj szybciutko stępem atak na gońca. Goniec zapewne B sześć, dlaczego by nie? Goniec B sześć i teraz poprawiamy skoczka kolejnego, czyżby? Mhm, chcę wymienić tutaj, moi drodzy, czarnopolaki. Czy to jest dla mnie dobre? Czy to jest dla mnie dobre? Tu, no to tu wchodzi. Hmm. Jak tu, to wchodzę pod związanie. A, uprościmy. Nie ma tutaj czasu za bardzo na jakieś długie, długie liczenia wariantów, moi drodzy. Korci mnie, żeby zagrać to, żeby nie wpuścić tutaj żadnej figury. Czy to skoczka z jakimś napadem tutaj hetmanowym, czy to gońca z atakiem na mojego hetmana. Być może strata tempa, nie powiem, że nie, ale tutaj, moi drodzy, plan jest następujący. Być może hetmana przerzucić tu, może nawet tutaj jakąś baterię stworzyć. Ciężko powiedzieć. Poprawić skoczka, któregoś z nich zainstalować tutaj na D cztery, aby był nietykalny, untouchable. To są dobre pomysły? Lebowski czterdzieści siedem. Big Lebowski, moi drodzy.
Big Lebowski. Proszę bardzo. Goniec E sześć w tym wypadku, moi drodzy. Goniec E sześć, co to jest? No po prostu rozwinięcie figury do gry, a ja za pierwotnym planem będę, moi drodzy, podążał. Któregoś ze skoczków chcę zainstalować, mieć go po prostu na D cztery. Mieć go na D cztery, jakieś poświęcenia, czyżby, moi drodzy? Czy te poświęcenia będą takie dobre? Hmm. Czy te poświęcenia będą takie dobre? Cyk, cyk, cyk. No mogą być niebezpieczne, mogą być niebezpieczne, aczkolwiek, aczkolwiek, raczej się ich nie boję. To pole będę kontrolował. No niech święci piona, nie ma problemu. Tutaj z premówem już odbijemy. O, i poświęcił. Lebowski się nie, nie patyczkuje, moi drodzy. Lebowski się nie patyczkuje kompletnie. No i co? Jak wymienimy hetmany, no to warto mieć na uwadze, że troszeczkę ten materiał jednak będzie Mariancella tutaj wspierał po mojej stronie. Czas mniej więcej równy. Graliśmy obronę francuską, wariant wymienny. No i cóż. Cóż, rywal odchodzi. No oczywiście nie będzie chciał wymieniać hetmanów, to całkiem logiczne. Natomiast ja się uprę, czy się nie uprę? Teraz pytanie, co grać, moi drodzy? A może tu? Ho, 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 ho. Nie, to, to będzie, to będzie wariactwo. Najpierw tu. Najpierw tu. Najpierw tu i później tu. O! Skoczek F pięć z groźbami, moi drodzy, brania tego. Groźbami matowymi. O, takie rzeczy mi się podobają. Wybicie skoczka to nie problem. Skoczki się tutaj bardzo fajnie wspierają, moi drodzy. Wsparcie grupy A A. No i teraz co? No i teraz chyba to. I teraz chyba to, moi drodzy. Tak jak chciałem. Tak chciał, tak mógł, tak zagrał. A, no co? No tak chciałem, tak zagram. No zobaczymy. Tego bić nie może. Goniec broni. Groźba mata tutaj, moi drodzy, z hetmanem oczywiście. Hetman bije G siedem. Checkmate, amigo. Checkmate, amigo. No, czas się mniej więcej cały czas utrzymuje na tym równym poziomie. Mam tutaj delikatną przewagę materiału, chociaż to jeszcze nic nie jest przesądzone. Rywal poświęcił za dwa piony gońca. Uuu, no to tak nie, panie kolego. Aj, no, Lebowski źle zagrał, moi drodzy. Sprawdźmy szybciutko tutaj analizator, jak to wyglądało. Co ja tutaj przeoczyłem, moi drodzy? Partia króciutka, zaledwie dwadzieścia jeden posunięć, więc nadaje się na szybkie zwycięstwa ewidentnie. Mm-hmm. Tutaj, tutaj, tutaj jedziemy, moi drodzy, jedziemy. D cztery książkowe, książkowe. Tu tak naprawdę wszystko było prawdopodobnie książkowe. Jakbyście się przyjrzeli, tutaj mamy jakieś wskazóweczki. Koniec F cztery jest dobre. Czekam na jakiś błąd, moi drodzy. Tutaj na razie dobre, dobre. Tutaj mamy wskazówki, że takie ruchy zielone to są całkiem niezłe. Skoczek F trzy.
No i bicie tego jednak było błędem, niepoprawne poświęcenie, wyczułem to. Hetman F trzy jest doskonałe, więc tutaj dobra reakcja z mojej strony. Hetman G trzy jest dobre. Skoczek F pięć, a jednak skoczek F pięć było. <laughs> Jednak miałem skoczek F pięć. E, tutaj na wymianę hetmanów. Hetman H pięć jest niedokładne i teraz skoczek F pięć jest dobre. Co jeszcze było alternatywą? Skoczek bije C sześć. Aha, tutaj osłabianie struktury tego typu. Skoczek bije C sześć, a co, co ja z tego miałem? Ciężko powiedzieć, moi drodzy. Ciężko powiedzieć. Myślę, że skoczek F pięć narzucające się takim ludzkim okiem. No i teraz rywal powinien zagrać G sześć. Powinien zagrać G sześć. Po G sześć, moi drodzy, skoczek E siedem. O, wieża wchodziła na, si-, na siódmy rząd, tak? Mniej więcej takie tutaj były koncepty. No ale rywal nie zwietrzył, że tu groził mat. No nic, taka partyjka, troszeczkę na farcie, rywal pomógł. Dziękuję za uwagę, moi drodzy. Poranna partyjka od Marianczello do Kawuni. Pozdrawiam serdecznie. Gdzie jest ten O B S? Chcę go wyłączyć.